Chciał przyjechać taką kolejką. Gdybym wiedział, to bym przyjechał tu kolejką.
No i myśmy tak zrobili.
Ja pierniczę.
Tak?
No, ze Żnina, ze Żnina.
I skąd? Z Żnina? To ile to, ile to kilometrów? dwadzieścia?
No, trochę jest.
Okej. Super.
Ale ekstra.
Dieselek jest. Ale patrz, jaka fajna lokomotywka.
Gdzie oni?
Ale super w środku.
No a jak? Patrz, bo ona jest mała, nie?
Super!
To jest motoróweczka.
Ja cię, ja widzę,
I jest pełna.
Na tyle szybko, żeby zdążyć z powrotem do domu i na tyle wolno, żeby porobić zdjęcie po drodze.
Dwie stówki poleci?
To nie Shinkansen.
Aha, przepraszam.
Super. Ale jaka w środku fajna.
A kiedy on przyjedzie jeszcze raz?
Już, już.
Kiedy jeszcze raz przyjedzie, kiedy może pójdziemy?
No i pojechała.